Także moi kochani, za chwilę przystępujemy do całego materiału z trasy filmowej, ale najpierw chcę coś wyjaśnić, mianowicie. Materiał jest de facto z deczka troszeczkę chaotyczny ze względu na to, iż podczas całego wyjazdu miałem parę rzeczy na głowie, nawet parę rzeczy, dużo rzeczy na głowie i nie byłem w stanie cały czas nagrywać swoją kamerą. De facto też czasami moja karta z tej kamery była potrzebna, bo prawda, <laughs> wyjeżdżałem, żeby kręcić materiały dla innych projektów. Dlatego czasami może być tak, że jest niedopowiedzenie, że nagrywam tylko tło, co robimy, co się dzieje, albo na przykład się w ogóle nie odzywam, nic nie komentuję. Ale w gwoli ścisłości wyjechałem ogólnie na tą całą trasę filmową dla czterech celów. I tymi czteroma celami były cztery miasta, które były głównymi punktami. I to mianowicie był Poznań dla projektu Zobaczmy się. Mieliśmy tam skręcić trzy filmy promocyjne dla projektu o niewidomych. Potem była Warszawa również dla projektu Zobaczmy się. To było spotkanie projektowe, obgadywaliśmy wszystko, co się dzieje, jak się dzieje, co robić i tak dalej. Następnie był to Lubliniec, w którym również kręciłem trzy filmy promocyjne dla projektu Rozmawiamy Bez Granic. I ostatni to był Wrocław. Ja tam jechałem do Damiana, tam ściągałem materiał dla projektu filmowego, de facto tylko dla jego projektu. To nie był projekt społeczny. I to były cztery główne punkty całej wyprawy, ale oczywiście, że <laughs> ja jestem człowiek podróżnik, to musiałem zahaczyć jeszcze parę innych miast. Czy to przejazdem, czy to na chwilę, żeby zostać. I typy, i tydy, i dydy. Mam nadzieję, że wszystko Wam wyjaśniłem i najnormalniej w świecie zapraszam na trasę filmową. Jest chyba jakoś 5:40, jesteśmy w Elblągu i idziemy na dworzec PKP i zawozi nas gamoń, któremu mówiłem, że ma zostać i spać, ale gamoń nie słuchał. Teraz pytanie, gdzie gamoń stanął? Very good question.
Co to?
Kamera! Bo jestem światowej sławy. A mogę do bagażnika najpierw? No tak, McDonald's.
O kurwa. Miałem to wyrzucić.
Chcesz pozdrowić 150 osób?
Nie. <laughs> Chcę spać.
No, mogłaś spać, mówiłem ci.
Wiem, że mogłam. Ale spałam 2 godziny i tak mi dobrze.
O, więcej niż ja. I w takim razie, moi drodzy, jest 7:23. My jesteśmy w <coughs> Tczewie. I o 7:43 mamy pociąg do Poznania Głównego. Facto mój pociąg do Poznania to jest znaczy pociąg do Berlina. Więc jak zasnę, to w ogóle będzie zmiana kraju. I strefy czasowej i w ogóle planowania czegoś wszystkiego, nie? Także nieźle. To, co najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, moi drodzy, że ja nie zapłacę za to cały swój wypad, no, za dużo, bo życie na zniżkach studenckich jest po prostu piękne, moi drodzy. 51% to jest najlepsze, co mnie spotkało, jeżeli chodzi o moje podróżowanie, naprawdę. O Chrystusie Nazareński. Jak mi się chce spać. Poznań! Kuźwa, gdzie jest?
No to mi przykro, no.
To Wojtek, możesz coś powiedzieć do kamery, znowu jesteś nagrywany.
No.
No nie, tak z zaskoczenia.
Tej, no a co moja wina, że ci telefon padł?
Znienacka.
No nie. No jesteśmy w Poznaniu.
No i jak mam się skontaktować z tobą, jak nie masz telefonu, no?
Mateusz kłóci się z Martą, która nie chce przyjechać do nas.
Idź tu do tego jedzenia.
A nie chce jednak przyjechać.
No, nara.
No, za chwilę tu będzie.
Ma pretensje jeszcze ma, że jej się telefon rozładował. Dobra, biorę lapka i se to zgram. To logo.
Wojtek coś znowu do making offa?
Gdzie tu jest wyjazd tego
Kurczę, ale jestem teraz rozchwytywany.
A to teraz tak będzie, że znienacka.
Tak będzie?
Tak.
Ale wali cię wódą, ja nie mogę.
<laughs>
To nie jest śmieszne. Ja nie wiem, co ty będziesz tam dzisiaj robiła.
Przestań, nie wali ode mnie wodą.
No wali w kit.
Nie, nie denerwuj się.
<laughs> Wojtek, wróćmy do ciebie.
No tak, no.
Co się dzieje? Co robimy?
Co robimy? Jedziemy teraz aktualnie do... Gdzie jedziemy?
No.
Ksero.
Na Taczaka, na Ksero i potem jedziemy na Półwiejską, żeby zrobić sondę.
Do Ksero.
No a potem będziemy jechali do Kachawy, do restauracji, żeby zrobić wywiad i w sumie finito na dzisiaj.
Tak, Marta jest bardzo dobrze poinformowana.
Nie no, jeszcze potem sonda.
Tak, lepiej od nas to jest złe.
No.
Bo ona tylko wszystko wie.
<laughs> Najlepsze jest to, że nie jest do końca trzeźwa, nie?
To tak.
Jak coś, to jutro wstajemy o 5:30 albo o 5:00.
No, bez problemu.
No dla ciebie to nie ma problemu, nie? Dobra, gdzie się idzie na tego taczaka? Ja nie wiem, gdzie to jest.
Marta o tej godzinie chodzi spać.
A gdzie to mam jechać na tego?
Chciałabym powiedzieć, dzień dobry, jestem Marta Szygenda z projektu Zobaczmy się.
Ha!
Przepraszam.
Idziemy przez piękne miasto, które jest, jak każde miasto w Polsce, w remoncie.
Ej, ale naprawdę, obojętnie gdzie przyjedziesz i kiedy do Poznania, to zawsze jest coś w remoncie.
Wszystko w remoncie.
Jak nie rondo Kaponiera, które jest głównym rondem w Poznaniu, to jakieś inne rondo albo jakieś inne przejście i zawsze, ale to zawsze coś znajdziesz w remoncie. Nie ma takiej możliwości, żebyś nie znalazł.
Dobra, to teraz jak idziemy? To Sobol to jebać biedę i co? I co masz w Elblągu, buraku?
Bogaty jestem.
Zobacz, kurwa, pa, Energol, pa, co tu się dzieje? Zaraz mi wino przyniosą, słuchaj, w samolocie.
Dobre piwo tu mają, tak by the way.
No o, widzisz.
<laughs> Nie, żeby coś.
Widzisz, nie to ty twoją, ten specjal, czy tam taterka, gdzie?
Także naprawdę. Dzień dobry.
Siema.
Marta.
Przykleiliście to już, czy nie?
Jeszcze nie.
To dobrze.
A co?
Nie, bo trzeba zrobić tak, żeby to się nie zdarło, nie? Tak myślę, że przykleimy ją jakoś bokiem, a pod spód może kartkę podniosę.
O mój Boże, tramwaj.
Co?
O mój Boże, tramwaj.
Czy ja wiem, czy to się przyklei?
Bimba Cafe.
W ogóle on jest drugi raz w Poznaniu, to jest takie dziwne dla mnie.
A Wojtek był też dawno. A kiedy byłeś wcześniej?
No.
Ja byłem, Jezu, jakoś w styczniu?
Tego roku?
Czekaj, żeby nie skłamać.
W styczniu była Pogoria.
No właśnie, no to nie. No to rok temu.
Okej.
A i właśnie tego, jaka rozdzielczość klatki?
Ja się nie znam na lustrzankach.
Ja też nie.
Poczekaj.
Ja się w ogóle nie znam, także... Ja tu tylko stoję.
No albo dobra, to na razie tylko odległość zobaczymy. No wiesz, im lepsza jakość, tym mniej pamięci później, nie? Na takiej zasadzie.
Dzień dobry.
Moi drodzy Państwo, jesteśmy... Gdzie my jesteśmy?
Na Półwiejskiej, główna ulica Poznania.
Jesteś na chodniku, masz ze sobą
Zapraszam.
Proszę bardzo, proszę Państwa, jesteśmy w Poznaniu.
kamerę, co możesz filmować? Co możesz filmować wszystko.
Proszę kamerę tam pokazać. Od razu pierwsza rzecz, jaka nam się rzuca w oczy, to jest sex shop, moi drodzy Państwo.
Tak, to jest w zasięgu wzroku. Nieważne, czy to jest pomnik, czy nie ma również znaczenia, czy
No, Poznań jak każde miasto.
nie ma również znaczenia, czy światło znajduje się w środku. Nie ma obowiązku nikogo informować o zamiarze filmowania, ani tym bardziej pytania o zgodę.
Okej, no to...
Nawet jeśli ktoś się oburzy.
No ale Mati, szczerze mówiąc, po co czytasz, skoro i tak teraz nagrywamy, więc i tak teraz...
Dobra. Okej, to robimy tak. Weźcie sobie, tu są gdzieś te pytania. Dobra, najpierw to.
Najpierw tu.
No. Aha. A czy na co dzień spotyka Pani dużo osób niewidomych, czy raczej nie zauważa ich Pani? Mhm. A jak Pani myśli, po czym można...
Osi, nie?
Poszło.
Będziesz sławny na vlogu.
Tak, to jest 150 subskrypcji, to jest to.
<laughs> Ej, każdy jest ważny.
Tak, tylko
Dobra, to niech jedna osoba usiądzie, a jedna ma to. To wybierzcie tam.
Dobra.
Ja zostanę przy kamerze.
czekaj, weź mi jeszcze pokaż to pytanko.
Dobra, tylko daj mi kolejną zgodę, gdybyś mógł, w razie czego.
Czekaj, ja ci przytrzymam na razie.
Dobra. I ulotkę.
I znaczy usiądźcie sobie dwie osoby na razie i potem po prostu pod koniec.
Drodzy Państwo, jesteśmy aktualnie... Gdzie jesteśmy?
Na Półwiejskiej.
Na Półwiejskiej, najbardziej popularna ulica w Poznaniu.
Dosłownie, to są tylko dwa pytanka, minutkę, naprawdę.
Tak jest.
Byliśmy na browarze. Tutaj. Na starym browarze.
Tak, dokładnie.
Przed chwilą. I robimy sondę. Sondę, jak to się nazywa?
Sondę po prostu.
Sondę wśród poznaniaków na temat ich wiedzy o niewidomych, tak.
O niewidomych.
W ramach Stowarzyszenia Inny Wymiar i projektu Zobaczmy się.
A. Polecamy.
Polecamy.
Subskrybujcie. <laughs>
Obserwujcie na Facebooku.
Dobry vlog.
Tak. To teraz. Cały czas nagrywać mam?
Na razie wyłącz, tam wiesz, tu się klika, nie? Bo tutaj...
Ram pam pam param pam param. Dobra.
Ale w sumie często, nie? Ludzie się spieszą, w sensie no.
No tak, no. <laughs> Tutaj.
Czy wie pani, jak takim osobom pomagać?
A to jest Polka?
Nie.
Tak, na przykład jak fizycznie możemy im pomóc? Jeżeli widzimy na przykład taką osobę na ulicy, co możemy zrobić?
Sonda idzie pełną parą, jest git.
Ciągu życia, to my musimy pomóc jej znaleźć siebie jako nowego człowieka, bo to jest zupełnie na przykład to jest sytuacja, w której życie zupełnie zmienia się dla.